Witam serdecznie. Dzisiaj mam zestaw z Żabki. Byłam w Żabce, byłam na takim wyjeździe poza moim miejscem zamieszkania. Mijałam taką żabkę, w której byłam już kiedyś i mówiłam Wam o niej. Wiem, że tam jest zawsze miła obsługa, z chęcią zdrapki podają, także to się w, żab- w żabce rzadko zdarza. <laughs> Aż się język plącze. Nagrywam wieczorem, więc przy oświetleniu mam nadzieję, że nie będzie Wam to za bardzo przeszkadzać. Zaczynam drapać, bo zdrapki takie czasochłonne sobie wybrałam, więc trochę dłużej to potrwa. Jakie zdrapki mam, widzicie. Jeszcze będę przedstawiać, jak będę drapać, także nie marnuję czasu, drapię. I pierwszą zdrapką będzie druga pensja. Nie mieli żadnych zdrapek po trzy złote, a szkoda, bo dawno nie miałam tej małej krzyżówki. Ale niestety nie mieli. Ale to, co mieli, zabrałam. Zestaw za sześćdziesiąt pięć złotych, druga pensja numer dwadzieścia dwa. Jeszcze trochę przybliżę, o tak. Mam nadzieję, że to oświetlenie nie będzie przeszkadzało za bardzo. A ja mam czternaście, cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery i trzydzieści trzy. W drugim rzędzie dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, siedem, trzy i dwadzieścia osiem. No to tu nie ma nic, jeszcze dla sprawdzenia. Kontrolne są różne. Druga za piątkę to ekstra pensja numer cztery. I szukam dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa i dwadzieścia osiem. I zaczynam od napisu. szesnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem i czternaście, dwa, jedenaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści i dwadzieścia trzy. Oj, druga tu się też nie spisała, D N. Trzecia to owocówka numer czterdzieści sześć. Tutaj mogę trochę oddalić. No i szukamy te owocki. Ananas i wiśnie. Ananas, tu są wisienki. Tu jest ananas. Tu ananas. I jeszcze gdzieś, dobra, to najwyżej później. Awokado i pomarańcz. Tu są awokado.
Tu są pomarańcze. I jeszcze tu awokado. Yy, brzoskwinia i figa. Brzoskwinka. Tu są figi. Brzoskwinia, figa. Figa, brzoskwinie. I tu jeszcze brzoskwinia. Chyba wszystko. Arbuz i cytryna. Arbuzik, cytrynka. Arbuz, cytryna. Banany i jabłuszko. Banany, banany. Jabłko, jabłko. Banany, o, znalazł się arbuz. Yy, tu jeszcze widzę figę. Gruszka i borówka. Gruszka, gruszka. Borówka. Tu są borówki. Gruszka. I tu jabłuszko. Kokos i melon. Kokosy. Melon. Melon i kokosy. I tu jeszcze gruszka, ale owocówka jest pusta. Tak, czyli żadna za piątkę się nie popisała, tu żadną wygraną. No to teraz te większe Crazy, trzy siódemki z numerem drugim. I szukamy siódemek. Na razie siódemki nie widać. No po tej stronie siódemki nie ma, po tej. Co ja tu za zestaw zabrałam? Nie ma siódemeczki. No co jest? Czy to wszystko będzie puste? No to teraz te trzy czasochłonne. Paradiso z numerem jeden. Tu Wam przybliżę. Szukajcie ze mną i krzyczcie, jak zgubię. Aparat i kostium. Tu jest aparat z kostiumem, tu kostium. I aparat z kostiumem. Chyba nie ma więcej. Dalej. Kotwica fala. Tu jest fala.
I tu jest kotwica z falą. Liść i żółw. Żółwik. Listek, żółwik. Tu są żółwie i liście. Deska i szorty. Tu jest deska i tu są szorty. Arbuz i nuta. Arbuz, nuta, arbuz. To tu tylko płetwy brakują. O, aparat się zgubił. Tutaj tęczy brak. Tu fala się znalazła. Arbuz i nutę ja szukam. Chyba nie ma. O, tu się znalazł żółwik. I tu jeszcze jest nutka. Słoneczko, piłka. Jest piłka. Tu piłeczka. Tu słoneczko. I to wszystko. Palma i rozgwiazda. Tu są palmy. Tu słoneczko. I tu jest rozgwiazda. Wodolot i krabik. Tu są krabiki. Tu jest wodolot. I to wszystko. Napój i delfin. Delfin, napój. I tu jest delfin. Ostatnie dwa. Latarnia, ryba. Tu jest latarnia, ryba. I co, też nic z tego nie będzie? Nic z tego nie będzie. Kontrolne różne. No co to za zestaw z tej żaby? Ekstra linie numer dwadzieścia pięć, czyli ostatnie z paczki. Paradiso było pierwsze. Ptak i rower.
Ptaszek, rower, tu jest rowerek. Ptaszek, ptaszek. I tu jeszcze ptaszki. Teraz motyl i leżak. Motylki są. Motylków dużo. A leżaczek. Tu jeszcze motylek, leżaczka nie zauważyłam. Klapki i krabik. Tu jest krabik, tu jest krabik. Tu. Tu jeszcze motylek i krabik. Klapek nie ma. Sakwa i biedronka. Jest sakwa, biedronka, sakiewka. No to teraz słoneczko i tęcza. Słońce, tęcza. Tu jest słońce, tęcza, słońce. Tylko w ostatnim polu dali. No pewnie tak. Gwiazda, piłka. Gwiazdka, piłka. Tu jest gwiazdka. Tu są piłki. Gwiazdki. Tu są gwiazdki. I tu gwiazdka. Słoń i dzwon. Jest słonik. Tu jest dzwonek. Tu i tu. Słoń i dzwon. Następne symbole to kości i popcorn. Kości, kości. No tak niektóre linie zbliżają się tak jakby chciały stworzyć linię, ale pewnie to tylko taka złudna nadzieja. Księżyc i arbuz. Są arbuzy, ale nie ma księżyca. Żeby za dużo nie było przypadkiem. Moneta, balony.
Mm, moneta, balony. Tu są balony. Balony, balony. No dobra. Lody i parasol. Nie kojarzę parasoli, ale poszukajmy. Lody były na pewno. Tu są lody i tu są lody. No i parasolki nie było. Następne diament i czapka. Jest czapka. Diamencik, diamencik, diament i czapka. Dwa ostatnie to wiatrak i łódź. Tu jest łódź, jest wiatrak. Ale to nic nie tworzy. No co ja sobie tu zabrałam? Różne. Ostatnia nadzieja w megaliniach. Z numerem pierwszym. Ja jedynki lubię, ale zobaczymy, czy ta zdrapka uratuje mnie. Lubić to sobie mogę. Motyl i lody. Tu są lody. Tu trzeba mniej gadać, a się skupiać. Motyl i lody. Tu są lody. No dobrze. Sakwa i wiśnie. Sakiewka, wiśnie, sakwa. Wisienki z sakwą. I to by było na tyle. Teraz żółw i korona. Tu jest żółwik, żółwik, żółwik. Tu jest żółw. Tu jest żółw. Kości, podkowa. Jest podkowa. Tu podkowa.
I tu są kości z podkową. Tu jeszcze podkowa. No dobrze. Pierścionek i kluczyk. Tu jest pierścionek. Klucz. U, trzy klucze. Pierścionek, pierścionek. Kluczyk i pierścionek. No trochę się dobrze rozkręcają, ale nie wiadomo, co to oznacza. Diament i flaming. Tutaj flaming. Flaming, diament. No już trochę przyhamowało. Kłódka i prezent. Mm-hmm. Czy takie coś tu będzie? Był diament. Kłódka, prezent. Czy w ogóle coś takiego było? Nie było. Dobra, idziemy z drugą stroną. Biedronka, zegar. Biedronka. Jest zegar, jest linia. Mega linie ratują. Wiedziałam, że one mnie uratują. Biedronka, zegar. Tutaj zegar. No tak się na początku w sumie, jak się dobrze rozkręcają, to dobrze to wróży. Dobra. Mam nadzieję, że za dużo nie zgubiłam, ale do tego dojdziemy. Serce tęcza. Może tu jeszcze jakaś linia się stworzy. Jeszcze możemy dodać, ja się nie obrażę. Serce tęcza. Serduszka raczej nie ma, ale tęcze są. Piórko i słoneczko. Tu słoneczko, tu piórko. Słońce, słońce, pióro. Słońce, słońce. Słońce, pióro. O, zdrapka nabiera tempa, ale pewnie za chwilę zwolni. Liść i moneta. Tu moneta.
No tak się zatrzymałam, bo wydawało mi się, że była piłka, ale chyba raczej nie było. No dobra. Liść i moneta. Ale tych symboli nie ma. No dobrze. Co dalej? Piłka. Teraz jest piłka. Piłka i arbuz. Piłeczka jest tu. Arbuzik. Tu piłka. I tu piłka, arbuza nie ma. Popcorn i kokos. Tu jeszcze była piłeczka. Tu jest kokos. Tu jest popcorn. Kokos, popcorn. Popcorn z kokosem. I kokos. Ostatnie dwa, czy dołożę? Łódź i rower. Decydujące symbole. Łódź, rower. To gdzieś tutaj występowało. Łódź. A była podkowa? Była podkowa. Ale nie było ananasa. Popcorn był. Łódź i rower. Tu jest łódź. Cytryna, klapki, szminka. No dobrze. Co w bonusie? W bonusie jest portfel. A linia. Co daje? dwadzieścia, ale odcinek uratowany. Linie ratują. Także emocje do samego końca. Fajnie, ja się cieszę nawet z tego. Gorzej, jakby cały zestaw był pusty. Ale przetestowana żabka. Na pewno tam jeszcze będę zaglądała, jak będę przejeżdżała, bo tam jest bardzo miła obsługa, także jest bardzo, bardzo fajnie się tam kupuje, jak nie robią jakichś min i problemów, że nie ma, że system nie działa. <laughs> A ja dwadzieścia złotych na dalsze pomnożenie mam. Dziękuję pięknie tym, którzy wytrwali do końca, obejrzeli do końca. Ja się z Wami żegnam, zapraszam na kolejne odcinki. Do usłyszenia. Pa!